Szczęść Boże, pozdrawiam drogich telewidzów, tych wszystkich, którzy łączą się z nami poprzez ten program na kartach Ewangelii. Bo przypominam, że Chrystus mówi do nas przez swoje Słowo, Słowo Boga. Dlatego msza święta, liturgia składa się z dwóch części, liturgia Słowa i liturgia eucharystyczna. Najpierw karmimy się Słowem Bożym, a potem ciałem samego Chrystusa. Dziś już trzecia niedziela w ciągu roku, kolor szat liturgiczny zielony. Trwa jeszcze okres karnawału, a więc możemy jeszcze skorzystać z tego czasu zabawy, bo już za niedługo święty post. Ale zanim to, posłuchajmy fragmentu Ewangelii, którą Kościół przygotował na tę dzisiejszą niedzielę. Z Ewangelii świętego Mateusza. Gdy Jezus przychodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy przyszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Kochani, już tydzień temu wspominałem o tym, że z chwilą chrztu Chrystusa rozpoczęła się Jego publiczna działalność. I oto usłyszeliśmy, że rzeczywiście tak jest. Po przyjęciu chrztu Chrystus wychodzi z wody i powołuje apostołów. Wiemy, że było ich dwunastu. To są pomocnicy Jezusa Chrystusa. On ma iść i głosić Ewangelię Królestwa, ma nawoływać do nawrócenia. Jak słyszeliśmy, on też uzdrawia, wskrzesza, wypędza złe duchy.
Ale potrzebuje też pomocników. Niektórzy mówią, czy sam nie dałby rady? Przecież był Bogiem. Może i by dał. Ale specjalnie powołał dwunastu, powołał ich z prostego ludu. Jak słyszeliśmy, byli rybakami, ludźmi niewykształconymi, prostymi. Potrafili tylko łowić ryby, wypływać w morze, na to jezioro galilejskie. Umieli te sieci potem naprawić. To, co udało im się złowić, sprzedali, sami zjedli. Takie było ich proste, skromne życie. I Chrystus przychodzi właśnie do takich ludzi i powołuje ich. I oni zostawiają sieci, zostawiają swoje rodziny, matkę i ojca, i żony, i dzieci, idą za Nim. I w takiej grupie zwartej ruszają, aby czynić dobro. I gdy słyszymy ten fragment Ewangelii, nasuwa się na myśl powołanie kapłańskie. Owszem, bo przecież ci dzisiaj powołani w Ewangelii apostołowie to niejako pierwsi biskupi. Dlatego dzisiaj każdy nowo mianowany biskup jest następcą apostołów. Ale też i mówimy o powołaniu kapłańskim. Pan Jezus mówi w innej Ewangelii: nie ja was, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Wielu jest powołanych, ale mało wybranych. To są słowa Chrystusa. I On te słowa kieruje do prostych ludzi. Dlatego dzisiaj, kochani, zastanówmy się, czy i my też nie jesteśmy powołani. Pewnie nie do kapłaństwa. Skoro macie swoje rodziny, macie żony, dzieci, mężów, to ktoś może powiedzieć, ale ja już nie będę księdzem. I racja, bo kochani, to piękne powołania. Wielu podkreśla te dwa wielkie i piękne powołania. Powołanie do życia kapłańskiego czy zakonnego i to powołanie do życia w małżeństwie, w rodzinie. I nie można powiedzieć, że jedno jest lepsze od drugiego, czy jedno jest gorsze od drugiego. Nie. Dwa piękne powołania. Ale też i każdy z nas ma swoje indywidualne powołanie do jakiegoś konkretnego zawodu, do jakiegoś czynu. Już nieraz też mówiłem, siostry i bracia, że mówi się o jakimś człowieku, że to dobry lekarz z powołania, dobra pielęgniarka, nauczyciel z powołania. Ale przede wszystkim też kapłan z powołania.
Dzisiaj świat nie jest łatwy. Życie w dzisiejszym świecie jest trudne. Dzisiaj Kościół jest prześladowany. Nie tylko w krajach misyjnych, gdzieś daleko od nas. I my mówimy, to jest gdzieś tam, to nas nie dotyczy. Też już nieraz wspominałem, że nasz Kościół i tu w Polsce też jest prześladowany. Inaczej niż w innych krajach. Przypomnę, że dzisiaj prześladuje się słowem, obmową, nieprawdą, kłamstwem, szczególnie w mediach. Dzisiaj goni się za sensacją, za ciekawostką. I niektórzy mówią, dobrze, że ta czy inna sprawa wyszła na jaw. Pewnie, że dobrze. Trzeba walczyć ze złem. Jeżeli coś jest złe, to trzeba to złem nazwać. Nie można tego taić pod przykryciem dobra. Zło trzeba tępić. Trzeba karać. Ale też, kochani, pamiętajmy, że my wszyscy jesteśmy Kościołem. Tą budowlą żywą przez duże K. I wszyscy jesteśmy powołani. Nie tylko kapłani, zakonnicy, siostry zakonne, ale wszyscy jesteśmy powołani do świadczenia o Chrystusie, do bycia Jego świadkami. Bo świat nie będzie się ciebie, siostro i bracie, pytał o jakieś mądrości teologiczne, ale będzie cię obserwował. I ludzie cię obserwują. Księży bardziej. Mówi się nieraz, że księża jakby są niejako na świeczniku. I to prawda. Ale też i ludzie obserwują tych, którzy chodzą do kościoła regularnie i szukają jakiejś zaczepki. Nie daj Panie, gdzieś się potknie, coś złego powie. I cała afera. Tak, ten, który chodzi do kościoła, który siedzi w pierwszej ławce ze złożonymi rękoma, co zrobił, co powiedział, jak się zachował. Właśnie, siostro i bracie. I może nikt tego nie musi cię wyrzucać, wypominać, ale sam w sercu pomyśl sobie, ja też jestem powołany, ja też jestem powołana, by głosić Chrystusa swoim życiem, swoim postępowaniem. Ale też i dziś módl się za swoich kapłanów, bo najpiękniejszym darem dla pasterza w owczarni parafialnej jest modlitwa wiernych, tych owiec, których on jest duszpasterzem. Dlatego módl się za swoich kapłanów. Nawet za tych, którzy może sieją zgorszenie, tym bardziej oni potrzebują modlitwy.
Kochani, dzisiaj mamy piękny przykład papieża Franciszka, który z prostotą podchodzi do spraw tego świata, który uczy nas, duchowieństwo, jak traktować ludzi, jak rozmawiać z ludźmi, jak z życzliwością się do nich uśmiechać. Kochani, to pewnie nie jest łatwe, bo i ludzie nie są łatwi. Dlatego kapłani potrzebują Twojej modlitwy. Dzisiaj, gdy usłyszysz te słowa z ust kapłana w czasie mszy świętej o powołaniu tych pierwszych apostołów, zrób sobie rachunek sumienia i pomyśl, czy i też kiedyś nie odmówiłeś kapłana? Czy byłeś dobrym przykładem? Zastanów się i pomódl się, bo my jako kapłani tego potrzebujemy. Siostro i bracie, bądź świadkiem Chrystusa w świecie. Świadkiem, ale też i czyń dobro, bo po owocach ich poznają, mówi Pan Jezus. Oby i nas, kochani, i was, i mnie ludzie poznawali po owocach, po dobrych czynach i aby mówili, to są ludzie powołani do głoszenia o Chrystusie. Szczęść wam Boże i życzę radosnej niedzieli. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.